Ponad miliard złotych. Na taką kwotę do tej pory w województwie śląskim podpisano umowy o dofinansowanie z unijnych funduszy. Za chwilę sprawdzimy, na co między innymi można przeznaczyć te pieniądze i jak się o nie starać.
Firma Telex zajmuje się sprzedażą materiałów teletechnicznych oraz wynajmem sprzętu budowlanego. Świadczy usługi sprzętem budowlanym. Jeśli chodzi o fundusze unijne, to pierwszy raz mieliśmy okazję skorzystać z nich w dwa tysiące drugim roku. Wtedy korzystaliśmy z programu PHARE dwa tysiące, Funduszu Dotacji Inwestycyjnych, dzięki czemu powiększył się park maszynowy poprzez zakup żurawia. Udało nam się przebrnąć przez całą procedurę dzięki punktowi konsultacyjnemu, pracownikom Górnośląskiej Agencji Rozwoju Regionalnego, które podpowiedziały nam, gdzie informacji dotyczących tych programów szukać, jak wypełniać wnioski, dzięki czemu przygotowanie wszystkich dokumentów niezbędnych, jeśli, zarówno jeśli chodzi o wniosek o, o dotację, jak również o jej wypłatę, nie stanowiły dla nas problemu.
Ponad półtora miliarda euro. Tyle otrzyma w najbliższych latach z Unii Europejskiej województwo śląskie. Sprawdziliśmy, na co zostaną przeznaczone te pieniądze i kto będzie mógł z nich skorzystać.
Firma Telex skorzystała jeszcze z funduszy przedakcesyjnych i to był program PHARE dwa tysiące i PHARE dwa tysiące dwa. Praktycznie te fundusze się już skończyły i od dwóch lat mamy fundusze strukturalne. W tej chwili wszystkie rozliczamy projekty. To jest ten etap wdrażania, rozliczania. No i oczywiście czekamy wszyscy już na nowe, z nowej perspektywy finansowej dwa tysiące siedem trzynaście. Spore środki finansowe, dużo większe dla przedsiębiorców, ale musimy pamiętać, że w grę wchodzi jednak perspektywa siedmiu lat, więc te pieniądze trzeba racjonalnie podzielić na siedem lat, żeby każdego roku były kolejne konkursy i kolejne firmy, które powstają, miały możliwość również skorzystania z tego typu wsparcia. Wsparcie, które będzie też skierowane do firm, do, do tych mikro, czyli do tych całkiem małych, do firm, które, które powstają, do osób, które będą chciały zakładać działalność gospodarczą, do całego sektora małych, średnich przedsiębiorstw. No i oczywiście to słowo klucz magiczne, to jest, to są innowacje. Innowacje w firmach, czyli tutaj Kupowanie, komercjalizacja nowych technologii i tworzenie nowych produktów.
Korzystanie z unijnej pomocy nie zawsze jest łatwe. Przedsiębiorcy nie są jednak sami, mogą korzystać ze wsparcia. W specjalnych punktach konsultacyjnych uzyskają informacje i pomoc.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Witam, Renata Jawor.
Artur Kozłowski, byliśmy na dzisiaj umówieni. Chciałbym się dowiedzieć na temat dofinansowania działalności.
Czym ja mogę Panu Rozumiem. Zapraszam do punktu.
Punkt konsultacyjny, który działa przy Górnośląskiej Agencji Rozwoju Regionalnego, udziela przedsiębiorcom informacji oraz praktycznych porad, głównie w zakresie tego, w jaki sposób pozyskiwać środki finansowe Unii Europejskiej. Konsultacje świadczone są przez specjalistów, konsultantów posiadających ogromne doświadczenie i dużą wiedzę w zakresie właśnie funduszy strukturalnych i zasad ich pozyskiwania. Z porad punktu konsultacyjnego można korzystać od poniedziałku do piątku w godzinach od ósmej do szesnastej.
Ja nie będę miał problemów, jeżeli już uzyskam dotację na zamknięcie programu. Ja nie będę miał problemu z właściwym ich wykorzystaniem. Ja będę wiedział od razu, co mam z tym wszystkim zrobić, jak mam postępować, jakie dokumenty mam przygotować. No i przede wszystkim o to mi chodzi.
Ponad półtora miliarda euro. Tyle otrzyma województwo śląskie z Unii Europejskiej w latach dwa tysiące siódmy do dwa tysiące trzynastego. Część tej kwoty jest przeznaczona dla przedsiębiorców. Kiedy będą mogli skorzystać z tej dotacji i na co ją przeznaczyć, o tym już za chwilę.
Pierwsze terminy naboru wniosków zaplanowano na trzeci, czwarty kwartał tego roku. pięćset milionów euro to kwota, którą śląscy przedsiębiorcy będą mogli wykorzystać w latach dwa tysiące siódmy do dwa tysiące trzynastego w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego. Natomiast należy także pamiętać o dodatkowych środkach z programów krajowych Innowacyjna Gospodarka i Kapitał Ludzki.
W tamtym roku dostałem dotację na rozpoczęcie działalności gospodarczej i no, jestem zadowolony z tego, nie? Jest, jest, po prostu jest lepszy start, nie trzeba mniejsze kredyty, trzeba, nie trzeba takiej dużej ilości kredytów brać. Dzisiaj przyjechałem do spotkania po prostu w celu takiej informacyjnej, dowiedzieć się, jakie są dalsze możliwości otrzymania dotacji. No, jeżeli będzie możliwość, to po prostu będę się starał o tą dotację.
Wiadomo już, na jakie projekty będzie można uzyskać dofinansowanie. Będą to oczywiście projekty inwestycyjne, które do tej pory cieszyły się największym zainteresowaniem, czyli te związane z modernizacją przedsiębiorstwa, jego unowocześnieniem, wdrożeniem nowych technologii, rozbudową. Będzie można uzyskać także dotacje na usługi doradcze oraz dofinansowanie do udziału w targach i wyjazdach zagranicznych, dzięki którym przedsiębiorcy mogą pozyskiwać nowych zagranicznych kontrahentów.
Zamierzam założyć firmę, która będzie się zajmowała e, usługami konsultingowymi. Szczególnie moja firma będzie wspierała polski eksport skierowany na wschód, raczej Rosja, Ukraina, Kazachstan. Zgłosiłam się na seminarium w celu pozyskania informacji, co jako przedsiębiorstwa, jak jako przedsiębiorca mogę uzyskać, jeżeli chodzi o fundusze unijne, w jaki sposób będę wspierana.
Zaplanowano także wsparcie dla osób, które dopiero zamierzają rozpocząć działalność gospodarczą, które poza wsparciem inwestycyjnym potrzebują także dodatkowej specjalistycznej pomocy w samym zarejestrowaniu działalności, czy też jej poprowadzeniu w początkowym okresie.
O tym, że warto korzystać z unijnej pomocy, przekonało się wiele firm. Jedną z nich jest przedsiębiorstwo z Żor, które dzięki dotacji kupiło maszyny produkujące między innymi to, co na pewno zainteresuje wiele pań.
Nasza firma zajmuje się produkcją wyrobów dziewiarskich. Istniejemy od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku. W tej chwili zatrudniamy ponad dwudziestu pracowników. Firma w zasadzie ciągle się rozwija i ciągle potrzebujemy nowych rąk do pracy, ponieważ zwiększają się nasze zamówienia. Mamy kontrakty podpisane z Hiszpanią, z Niemcami, nawet kilka. No i myślę, że to w dalszym ciągu w tym kierunku pójdzie. Dotacja z Unii Europejskiej miała tutaj bardzo duże znaczenie, ponieważ pozwoliła nam zastosować najnowszą technikę i technologię w wytwarzaniu wyrobów dziewiarskich. Nasi kontrahenci są bardzo wymagającymi kontrahentami i wymagają różnych skomplikowanych wzorów, a dzięki temu, że mogliśmy zakupić nowe maszyny, właśnie dzięki dotacji, możemy sprostać tym wymaganiom i dzięki temu możemy z nimi współpracować.
Firma z Żor skorzystała z pomocy punktu konsultacyjnego przy Górnośląskiej Agencji Rozwoju Regionalnego w Katowicach. Nie wszyscy jednak muszą tu przyjeżdżać. Każdy przedsiębiorca z województwa śląskiego może spotkać się w punkcie konsultacyjnym położonym bliżej swojej siedziby.
Ostatnio w ogólnopolskim teście kompetencji właśnie nasi konsultanci zajęli na ponad dwieście ośrodków pierwsze miejsce w kraju, więc myślę, że są na pewno gwarancją Takiej dobrej jakości, najwyższej jakości świadczonych usług i szkoleniowych, usług informacyjnych i usług doradczych. Bardzo się cieszę, bo jest to największa w tej chwili w kraju sieć punktów informacyjnych. To są punkty lokalne, pod nadzorem pracują właśnie tego punktu regionalnego. Ta sieć, ona ma dwa, trzydzieści dwa punkty, punkty lokalne, także żeby skorzystać z takiej bezpłatnej informacji, bezpłatnego doradztwa, nie trzeba koniecznie jechać do Katowic, tylko na pewno w swoim zasięgu sieć działa na terenie całego województwa.